zaniedbania, począwszy od tych najbardziej prozaicznych, jak brak odpowiednich zabawek,
A.
złej jakości ubranka. Dzieci, które powinny być pod kontrolą lekarzy, zostały kompletnie jej pozbawione. Jest to tym bardziej szokujące, że najsłabsze z nich miało ogromne problemy z jedzeniem i było odżywiane sondą. Inni zaczęli zauważać bardzo ubogą dietę i głodowe wręcz porcje, zaniedbane i brudne mebelki oraz brak ułatwień takich jak przystosowane wózki do wożenia większej liczby dzieci.
Masz coś do powiedzenia na ten temat? Pani co chciałaby powiedzieć? Jeszcze dwa słowa? Panie Czarosławie?